Mieścicie w dwóch placówkach, ale jak ci goście z Ukrainy czują się tutaj na Śląsku? Czy te sygnały już do Pani dotarły? No i na jaką pomoc mogą liczyć zarówno nauczyciele, ale także uczniowie?
Bardzo się cieszymy z tego, że szkoły, które podlegają pod Urząd Marszałkowski, przyjmują tych wspaniałych gości. Zarówno jest to szkoła dla osób niesłyszących w Raciborzu, jak i ta Mistrzostwa Sportowego. Więc cieszymy się, że możemy się zintegrować, że możemy dołożyć tą maleńką cegiełkę województwa śląskiego do tej wielkiej polskiej pomocy, która płynie dla naszych sąsiadów ze wschodu. I mam nadzieję, że nasza pomoc, taka celowana pomoc, długofalowa pomoc, spowoduje, że będą się tu czuli wygodnie, bezpiecznie i że kiedy przyjdzie czas, będą mogli wrócić do swoich rodzin i cieszyć się swoją ojczyzną i swoim domem.
Mhm. No właśnie, czy tutaj, jeżeli chodzi o szkoły, są jakby przygotowane na, na przyjście tych uczniów, te miejsca noclegowe też są, ale na jaką jeszcze pomoc ci obywatele mogą liczyć? Czy tutaj dla tych wybitnych sportowców, bo tacy tutaj w Raciborzu też się pojawili, czy mogą liczyć na przykład na jakieś stypendia, wyjazdy, pomocy, czy to też jest przewidziane?
Tak, przewidujemy w, ze środków unijnych, jeszcze tej perspektywy, która właśnie się kończy, przygotowujemy taki metodyczny, systematyczną pomoc na kolejne miesiące, a może czasami i kolejny rok. Przede wszystkim są to kursy językowe, które są skierowane i dla osób dorosłych, i dla dzieci, po to, żeby mogły się dobrze zintegrować, żeby nie było tej bariery językowej, żeby mogły nie tylko te osoby dobrze się porozumiewać w urzędach czy między sobą, ale też podjąć pracę. Więc nie tylko kurs językowy, ale też kursy kompetencyjne. Przygotowujemy również duży projekt skierowany do Centrów Integracji Społecznej po to, żeby integrować się właśnie z naszymi gośćmi, żeby też ta pomoc społeczna do nich docierała. No ale też przygotowujemy taką pomoc dla samorządów, które tą, tych gości przyjęły i jeżeli to będzie stu, stu gości z Ukrainy i więcej, to będziemy, będzie można zakupywać na przykład sprzęt typu laptopy, pomoce dydaktyczne, wyposażać sobie klasy w szkołach właśnie po to, żeby te pomoce dydaktyczne były też dwujęzykowe i żeby uczniowie dobrze się czuli i dobrze jakby chłonęli wiedzę właśnie w naszych jednostkach.
Super, Pani Przewodnicząca, dziękuję bardzo.
Jeszcze to pytanie, pani marszałek, jak pani osobiście odbiera kryzys uchodźczy? Jak pani to przyjęła, to co się dzieje aktualnie? Katowice są też takim miejscem przerzutowym, jeżeli chodzi o uchodźców. Tam widać mocno tą falę, która przybyła do nas.
Rzeczywiście Katowice są tym miastem, które przyjęły najwięcej spośród osób, które trafiły na Śląsk. No ja na początku moje serce się złamało na pół, bo myślałam o tym, co mogłoby się nam przydarzyć jako Polakom. Dziś widzę, że oni się pięknie z nami integrują, że mają podobną mentalność, podobną kulturę. Mnie również bardzo Jakby z sentymentem podchodzę do tego, że widzę też te osoby w miejscach kultu religijnego. Oni modlą się razem z katolikami, uczestniczą w tych wszystkich świętach, bardzo mocno to przeżywają, więc ja przyznam, że bardzo się cieszę, że Polska przyjęła, otwarła swoje serca dla tych osób, które tej pomocy potrzebują, bo nie wyobrażam sobie tego, że nasz kraj mógłby się znaleźć w takiej sytuacji. I powiem tak, stój Ukraino, bo to jest to miejsce, które jakby oni powodują, że my się czujemy troszeczkę bardziej bezpiecznie u nas tutaj w kraju.
Uprzejmie dziękuję, fajnie.
Dziękuję bardzo.